Cześć, witajcie na kanale Zielonego Zagonka. Dzisiaj postaram się rozprawić je z jednym z mitów związanym z stosowaniem ziół, a mianowicie tym, że zioła wymagają ogromnej ilości czasu, aby być skuteczne, że potrzebujemy pić e, ziółka <laughs> typowe e, przez bardzo długi okres czasu, aby poczuć efekt, aby poczuć, że faktycznie to działa. I teraz e, przytoczę Wam pewną historię, która niedawno się mi przydarzyła, dokładnie w te wakacje. Otóż przychodził do nas pewien budowlaniec, który miał problem z zębem. E, bolał go ten ząb strasznie, mm, używał tradycyjnych leków przeciwbólowych i nic mu to nie pomagało. Jeszcze mi tylko mówił, że, że go brzuch boli, że ma problemy z żołądkiem i że to nie jest dla niego dobre. I pewnego tak momentu popatrzył się i ja sobie, ja używam goździków akurat do odświeżania ust. <laughs> O, takich goździków. Powiedziałam mu, że może spróbować wziąć taki goździk między zęby trzonowe, przycisnąć, delikatnie rozgryźć i trzymać go tam przez chwilę. To mu na pewno pomoże. Dlaczego mu pomoże? Ponieważ goździki zawierają prawie dwadzieścia procent olejku eterycznego. Podobnie e, takiego olejku goździkowego. Nasza polska czarnuszka tak samo zawiera taki olejek goździkowy w ilości dziesięć procent, co jest trochę słabsze. Te dwadzieścia procent do dwudziestu procent jest bardzo istotne. Dlaczego? Ponieważ e, olejek goździkowy ma silne działanie przeciwbólowe, e, ma silne działanie przeciwbakterio, takie bakteriobójcze e, i warto go stosować właśnie kiedy nas boli ząb, kiedy, kiedy boli nas gardło, ponieważ jest diabelnie szybki <laughs> w swoim działaniu. I teraz, e, dlatego Wam go polecam. Teraz ten budowlaniec wziął sobie tego goździka i przychodzi do mnie i mówi: Ewka, jejku, to działa faktycznie. Po piętnastu minutach przestał go boleć ząb, co ciekawe. Ważna, ważna jest też informacja taka, że on mówił, że po prostu nie trzeba tego drugi raz stosować. I to jest sprawdzone. Jeżeli się raz użyje takiego goździka do bolącego zęba, to już nie trzeba drugi raz go znieczulać, bo po prostu przestaje boleć. Goździki tak samo mają takie działanie, które sprawia, że hamuje procesy gnil, gnijne, gnilne, <laughs> gnilne w organizmie. Dlatego w pewien sposób tak samo leczy. Dlatego bardzo Wam polecam. Sprawdźcie sobie, sprawdźcie sobie, weźcie sobie po ten zwykły goździk, który znajdziecie. A teraz go pewnie nie otworzę. <laughs> Nie otworzę go jedną ręką. Spróbujmy otworzyć go kolanami. Też nie otworzę. A! Zaraz złapię go tak. Czekajcie. Ach. O, zakręciłam, zakręciłam za mocno. Tak, także sięgnijcie sobie po taki zwykły goździk, o. E, I użyjcie go, użyjcie go, kiedy was boli gardło, kiedy chcecie odświeżyć oddech, bo są fenomenalne, nie trzeba nam żadnych gum do żucia, odświeżą oddech na cały dzień. Kiedy mamy problemy z zębami. Goździki mają szereg różnego, różnego rodzaju zastosowań, ale skupmy się na tych podstawowych, <laughs> żeby nie przytłaczać nadmiarem informacji, bo to jest, to jest na początku właśnie przerażające dla osób, które chcą sięgnąć po zioła, że informacji jest za dużo, że jest tego naprawdę zdecydowanie po prostu za dużo i nie wiadomo czego użyć. Tak naprawdę okazuje się, że wszystko jest ziołem, E, zdrowotnym ziołem, <laughs> nie tym ziołem, <laughs> e, że wszystko jest zdrowotne, ma takie właściwości lecznicze i praktycznie jest do wszystkiego. O tym porozmawiamy w kolejnym filmie, rozprawimy się z kolejnym mitem, że ziółka są do wszystkiego. Zobaczycie, będzie bardzo ciekawie. Do usłyszenia kolejnym razem i subskrybujcie kanał, jeżeli Wam się podobało. Cześć, pa!